Szczególne uroczystości odbyły się na cmentarzu jeńców wojennych w Borowicach. W uroczystym apelu poległych uczestniczyli nie tylko kombatanci i przedstawiciele gmin Podgórzyn i Karpacz, ale także młodzież, która na co dzień opiekuje się tym miejscem.
Przyszliśmy, malowaliśmy tutaj parę dni wcześniej te groby. Zdjęcie też robiliśmy.
Od blisko 30 lat żołnierze oraz mieszkańcy okolicznych gmin składają 8 maja poległym hołd. W związku z 70. rocznicą zakończenia II wojny światowej uroczystości odbyły się nieco wcześniej.
Pamiętam 1 września 1984 roku. Przybyliśmy tutaj z kompanią honorową z Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej na czele z jej komendantem. Dzisiaj również mamy kompanię honorową 23. Śląskiej Brygady Artylerii z Bolesławca. Świadczy to o tym, że gospodarze miasta Karpacza i Podgórzyna dbają o przeszłość, by prawidłowo budować przyszłość.
Ci ludzie walczyli o to, żeby nam się teraz dobrze żyło i my powinniśmy im za to dziękować, że możemy się uczyć w wolnym kraju i że mamy takie możliwości teraz.
O poległych powinniśmy pamiętać nie tylko od święta. To oni walczyli i ginęli za Polskę. To dzięki nim możemy żyć w wolnym kraju. Dlatego ważne jest, aby młodzież uczestniczyła w takich wydarzeniach. Pamięć o przeszłości pozwala budować przyszłość, a przyszłość to właśnie ci młodzi ludzie.